Przed nami okres karnawału, czyli czas wyrazistych makijaży, do których warto użyć brokat lub pigment. Wiem, że niektóre z Was boją się używać pigmentu i nie potrafią tego robić, dlatego dzisiaj pokażę Wam kilka tipów, dzięki którym dowiecie się, jak używać tych produktów. To zaczynamy nasz sylwestrowo-karnawałowy makijaż. Ja mam na twarzy już podkład. Dzisiaj użyłam Matte Cover, podkład o przedłużonej trwałości, idealnie nadający się właśnie na taką imprezę. Matuje, reguluje sebum, świetnie sprawdzi się do skóry mieszanej i tłustej. I zaczynam makijaż oczu. Najpierw musimy przygotować powiekę, czyli nałożyć bazę. Ja w tym celu zawsze używam korektora Creme Camouflage. Nałóż korektor na całą powiekę. Następnie nakładam kredkę w linii rzęs. To jest kredka Smoky Eye Pencil. Miękka kredka z taką gąbeczką na końcu, którą można rozetrzeć łatwo kreskę. Nie musi ona być prosta, ponieważ zaraz i tak będziemy ją rozcierać. Nakładam ją po to, żeby wzmocnić kolor cienia. Do makijażu oka użyję dzisiaj palety Simplicity is Beauty. Zawiera osiemnaście odcieni o matowym, metalicznym i drobinkowym wykończeniu. Najpierw używam koloru Muft. Nakładam odcień na zewnętrzny kącik oka i linię rzęs. Następnie wybieram kolor róż i rozcieram ciemny kolor, aby zrobić taką chmurkę, aby nie było odcięcia między naszą powieką ruchomą a samym cieniem. A teraz przygotuję drugie oko i wracam do Was za moment. A teraz przechodzę do nałożenia pigmentów na oczy i KOBO Professional ma super fantazyjne pigmenty w różnych odcieniach, przez złote, niebieskie, fiolety, róże, pomarańcze, aż do srebrnego. A żeby pigmenty super trzymały się na powiece, KOBO Professional przygotował klej do pigmentów. Idealny nie tylko do pigmentów, ale również do cieni prasowanych. I niewielką ilość nałóż na powiekę, a następnie nałóż pigment.
O, widzicie, jak super się przyklejają drobinki. Możesz nałożyć pędzelkiem, możesz nałożyć palcem, nie ma to znaczenia. I zwróćcie uwagę, jaka jest różnica między miejscem, w którym jest nałożony klej, jak się pigment super przykleja, a miejscem, gdzie tego kleju nie ma. Pigment w zasadzie nie trzyma się powieki. Klej nakładam również na wewnętrzny kącik oka i tutaj przykleję prasowany pigment. I to samo robię na drugim oku. Jeżeli chcemy osiągnąć efekt kociego oka, to musimy zrobić tako, taki myk, taki myk, że na wacik nakładamy płyn micelarny i tym płynem micelarnym wycieramy tą chmurkę, która jest poza granicą tutaj e, ruchomej powieki. Jak to robimy? Przykładamy wacik dwa milimetry poniżej dolnej powieki, wycieramy cień. I to samo przy drugim. Teraz czas na czarny cień, którym wzmocnię linię rzęs. Następnym elementem będzie liner. Nakładam go na, wzdłuż linii wodnej, wychodzę za, za górną powiekę i robię tak zwaną jaskółkę. A teraz użyję tej samej kredki, którą malowałam oko na samym początku i będę malowała górną i dolną linię wodną. Możecie wyjść poza linię, ponieważ to też sprawi, że gdy roz, rozetrzemy tę kreskę, będzie wzmocniony cień na dolnej powiece. Następnie tym samym ciemnym cieniem Muft obrysowuję dolną powiekę.
Pamiętajcie, aby rozetrzeć również, zrobić tą tak zwaną chmurkę na dolnej powiece, używając do tego jaśniejszego cienia. I rozcieramy ten nałożony wcześniej ciemniejszy. Następnie nakładam najjaśniejszy cień tuż pod łuk brwiowy. I teraz tuszowanie rzęs. Do tego używam tuszu Marvelous Lashes. Pamiętajcie, żeby malując rzęsy, malować je od nasady aż po końce ruchem zygzakowatym, dzięki czemu rzęsa z każdej strony oblepi się tuszem. Aby pogrubić jeszcze bardziej rzęsy, możesz nałożyć drugą warstwę tuszu, po tym jak pierwsza warstwa zaschnie. A teraz wzmocnię jeszcze brwi, do tego użyję palety Eyebrow Stylist Set. Paleta ma trzy kolory, jeden jest rozjaśniający i dwa przyciemniające, dobre zarówno dla brunetek i blondynek. A teraz szybkie konturowanie, rozświetlenie i róż. Ok, jestem już wykonturowana, rozświetlona, a żeby jeszcze bardziej się doświetlić, to użyję błyszczyka Gloss Shine Smoothing Lip Gloss w kolorze różowym. Makijaż karnawałowy zakończyłam. Jak widzicie, praca z pigmentami wcale nie jest trudna, dlatego zachęcam Was, udajcie się do Drogerii Natura, zakupcie sobie pigmenty, które będą Wam pasowały, nie zapomnijcie o kleju i po prostu szalejcie. No, od czego jest karnawał, jak właśnie od szaleństwa. A ja Wam życzę udanego, szalonego i radosnego karnawału. Do zobaczenia. I jeszcze rzęsy, w sensie brwi. <laughs> Chciałam Wam powiedzieć jedną ważną rzecz. Dobra jest!
No mamy to? Jest!